Siema, siema. Nagramy kilka filmów trochę inaczej. Dziś jeszcze nie kończymy dnia. Mamy szybką naprawę. Taka mała wkładeczka. Pokażemy Wam szybko, jak to ogarniamy. A więc ładujemy gana i jedziemy. Pierwsza warstwa ogarnięta. Wygląda to tak. Czekamy, aż podeschnie, jedziemy z kolejną. Ogólnie mieliśmy trochę zabawy z tym lakierem, bo jest to ksyralik, był już kiedyś lakierowany. Musieliśmy się trochę nadobarwiać, żeby on pasował. Zobaczymy później, jaki będzie efekt końcowy. Zadanie wykonane na dzisiaj, a efekty ocencie wy. No, dziś już kończymy. Jak widzieliście, operacja się udała. Idziemy odpoczywać. Do jutra.